Geremek i przyrównywałem tu pana mecenasa, a warto by było jeszcze przyrównać ostatnie wejście do sądu pana Jarosława Taciaka. Taki podobny właśnie też wygląd. I charakterystyczne odpowiedzi, że jak pan Braun mówi, że jak się mężczyzna nie goli, to tak mu rośnie, to pan Taciak na przykład mówił, że go nie stać na żyletki. A twarz się robi taka właśnie specyficzna. I mówię to, bo pewne też są specyficzne cechy charakteru, brak prawości. Brak prawości. Nie wiem, jak u pana Brauna, no pana Geremka to wiemy, tu mowa pan sędzia, mecenas, mecenas i, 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 i pan Taciak, no to inna historia, pan Taciak. Pan mecenas, sprawa sądu. Jesteśmy pod kościołem. Spośród tych rzeczy, które mówił ksiądz Bielski w czasie rozprawy, w moim sercu bardzo mocno brzmiało to, żeśmy uniemożliwili odprawienie nowej mszy. Tam to, że pomylił godzinę, kiedy panią po ręce czaskał, że to wieczorem było, no nic nie mógł pani przypomnieć, najpierw pamiętał, potem zapomniał, potem, że to wieczorem było, to to jest tam pół biedy, to jest trzy lata temu rocznikowo, więc mogą ujść takie rzeczy, ale, ale istotne było, że, że zeznawał, że uniemożliwiliśmy odprawienie mszy, bośmy tam krzyczeli. Trzeba było, było wzywać policję i że policja nas z kościoła wyprowadzała, co jest kompletną kłamstwem, nieprawdą. Takie fakty nie miały miejsca. Więcej, że weszłem do kości- wszedłem do kościoła, zanim odprawili mszę, powiedziałem, że jestem tu dlatego, że wy macie mszę, ja mam na górze odprawiać i mam zaklejony zamek przez księdza i wskazałem Bielskiego. I przyszedłem się modlić, żeby się drzwi odprawiły i się przez całą ich, nie, nie, bo oni nie odprawiali mszę, tylko nic właśnie nie zrobili, tylko wystawili tego studenciaka, który filmował zdarzenie, wygonili ludzi i poza tym moim apelem, do, apelem, czyli po, po, podaniem powodu, dla którego tu przyszedłem z wiernym, nic innego nie miało miejsca poza naszym siedzeniem w ławkach i modlitwą, w ciszy.
Wygonili ludzi. Modlitwą.
Więc cała...
Nie, wcześniej nie. Modliliśmy się
Modliliśmy się różaniec, ale tylko dlatego, że nie, nie, nie wyszli z mszą. Jakby wyszli z mszą, byśmy różańca nie odmawiali głośno. Po cichu tak. Więc kłamał. I to w, w odniesieniu do, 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 tutaj do kościoła yy, przed sądem. Yy, jedna rzecz. Druga, druga, proszę też zwrócić uwagę, Bo mówiłem, że to za sprawą sędziego było wyłączenie jawności, ale sędzia wyłączy, nie jawności, tylko wyłączenie możliwości nagrywania obrazu i dźwięku, że zostało tylko przy dźwięku. Że to nie sędzia sam z siebie ten zakaz dał, tylko dał ze względu na wniosek mecenasa. Mecenas dał go ze względu na interes, którego broni, czyli interes Bielskiego i Salezjanów. No moglibyśmy powiedzieć, dlaczego? No tak by się chciało wydawać, chciałoby się wydawać, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, wydawać by się chciało lepiej, że to, że to powinno być właśnie w interesie pokazać. I zobaczmy zbieżność. Są rozprawy, na których policjanci się domagają od sądu wyłączenia y, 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 jawności i stają tam w roli innej niż staje tu ksiądz Bielski. Ale łączne jest co? Żeby nie szła transmisja, żeby ludzie nie widzieli. Prawdziwa cnota krytyk się nie boi, ale też się nie boi zasadniczo jawności, tego, co może być jawne. A tu jest strach przed tą jawnością, więc to jest symptomatyczne. Dalej, on wszystko nagrywa i wszystko puszcza, puszcza w internet. A komuś nie wolno? Wszystko nagrywa, znaczy co? Czy ktokolwiek z nas kiedyś poszedł za księdzem Bielskim do jego pokoju, czy do toalety, gdzie się myje i tam robił film? Nie. Natomiast nagrywane są rzeczy, które miały związek z,
Ich atakami.
z, z miejscem, kaplicą, z osobami moją czcigodnych wiernych i konkretnym miejscem. I ich postawą. I ich postawą, więc, więc yy, yy, jeżeli widzimy, że ktoś się bardzo boi jawności, to czyjej obecności możemy być pewni?
Diabeł.
Diabeł. Diabeł. Diabeł zawsze. Ja jakby się chciał tu pokazać, czy musiał się pokazać, a tutaj by był, to gdzie by stanął?
Za
Tam za kolumną by stanął.
Za murem.
<laughs> Tak? Więc, żebyśmy to widzieli, tak? Że, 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 że jawność ogromnie, ogromnie diabłu, diabłu szkodzi, przeszkadza, no bo wtedy się jego konszachty ujawniają. No i co, co wychodzi właśnie, że wydaje się w związku z tym, że w interesie Kościoła i zgromadzenia byłoby powiedzieć księdzu Bielskiemu, niech tam zabiega ksiądz, żeby to wszystko poszło w internet, żeby się okazała prawda o, tej, o tych ludziach tam z Wronieckiej, którą nazywają tak a tak, powiedzą o sekcie. Tego nie robią.
Czy Bielski się wysługuje posoborowej mafii, szajce? I takie osoby jak Gądecki, Polak, Jędraszewski, te wszystkie nazwiska nie stoją na czele żadnej innej organizacji jak zwykłej szajki, tylko mafii, która się podszywa pod Kościół katolicki. Gdyby tak nie było, to te osoby mają obowiązek interweniować. Dlaczego? Bo naruszone jest dobro rzeczywiście Kościoła Świętego i naruszone są dobra poszczególnych osób. No trudno jest wskazywać najbiedniejszych z biednych, ale czcigodni wierni nie należą do żadnych wielkich tego świata, jak ja widzę. To, że się ktoś ubierze akuratnie, że, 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 że to, ale przynależymy do, przynależycie do ludzi i, i, tak, ale, ale, ale w, w emeryt, emerytka, wdowiec, wdowa, to ludzi, których jeśli nie trzeba, jeśli nie trzeba wspierać, no sobie dobrze człowiek sobie radzi, sobie jak długo sobie może radzić, niech sobie radzi, ale na pewno nie wolno deptać i niszczyć. No więc posoborowie kształci ludzi bez sumienia i mi jest tylko za to Panu Bogu dziękować, że to mogę widzieć i, i dziękować, że, że oni mnie już nie mają w składzie swojej załogi. Natomiast do, co do mówienia, że ktoś nie jest salezjaninem, no co ma Bielski do moich ślubów wieczystych, które składałem, składając je Panu Bogu i księdzu Bosko, no widać jego religia y, uprawnia go do takiej tyranii i do talmudyzmu, czyli że tam jakaś struktura mnie wyrzuciła, to znaczy, że jestem wyrzucony. No pożyjemy pięćdziesiąt lat i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, a jeszcze sąd ostateczny na koniec jest. Więc tak jeszcze mi te rzeczy gdzieś tam w głowie zostają z tej rozprawy, a dobrze by było dzisiaj coś jeszcze, za tydzień to już będzie, jak to nie tłusty wtorek tylko, ale przed popielcem, więc jeszcze dzisiaj możemy na jaką herbatę pójść i coś tam jeszcze uczcić. Tu nie tłusty wtorek, ale wtorek przed, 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 tak, przed tłustym czwartkiem. Także niech Pan Bóg błogosławi. I, i co ważne, właśnie, żeby widzieć też, ja nieraz to, no często to powtarzam, że jak jakaś prawda jest zaatakowana, to znaczy, że jest, że jest dobro w tym. Więc proszę zobaczyć. Więc Bielski zaatakował, że chodzi pod kościół, że się nawet, że na znak nadal chodzi, że się modli o przywrócenie mszy, a można wszędzie sprawować i wszyscy mogą, tylko nie Woźnicki. Pytanie, dlaczego nie Woźnicki? Że przeszkadza mu niedzielna modlitwa w południe, Bo zniechęca ludzi, żeby tu chodzili, więc co mamy, co mamy między nami, jest ważne, żeby to zobaczyć. Pierwsze, no, że trzeba tu przychodzić, tak? Że ta modlitwa ma znaczenie już dla żyjących, że y, y, wszyscy mogą odprawiać, tylko Woźnicki nie może, to znaczy ksiądz Bielski też może. No to niech zacznie. Niech zacznie. Między nami zaczę- trzeba zacząć pewną pulę robić taką, ja już kiedyś o tym mówiłem, ale to jest bardzo w którymś sensie pakietu dla księdza, który chce zacząć odprawiać mszę. I przyjdzie do mnie albo napisze, księdza chce zacząć, nie mam szału, nie mam nic, nie mam nic, nie mam nic, żeby coś móc na... No ksiądz Bielski przyjdzie, ten księży nic nie ma, bo tu nic nie... Wszystko wywalili, za księdzem wszystko wywalili, żeby mu coś móc dać, przynajmniej o mszy, żeby się postudiował. Więc co, co jest do obrony? Msza jest, do, znaczy nasza modlitwa tu i ta niedzielna modlitwa. Nie wiem, czy niedzielna modlitwa była zaatakowana przez panią Renatę i pana Jacka. Jakoś tak na dwoje babka wróżyła. No więc ma, mamy, mamy też do zobaczenia, że jest jak najbardziej do obrony, dlatego że my nie przychodzimy tu, żeby tych wiernych zniechęcać. Więcej, że nasze odmawianie różańca tu nie ma żadnego w jakiś sposób zakłócającego, bo jak popatrzymy, jak samochody przejeżdżają, to one robią taki rumor, że się tu nie idzie wytrzymać, a nikt nie wychodzi tutaj na drogę i nie wstrzymuje ruchu, bo jest msza. Różaniec jest normalną formą modlitwy, w czasie mszy można to też robić. My się modlimy poza kościołem i bardzo często ktoś wychodzi i zamyka drzwi z, z wdziękiem, czyli nimi czaska, więc o jakim zniechęcaniu mowa. Natomiast jest kwestia świadectwa, że jak najbardziej dla tych wiernych, którzy chodzą na nową mszę, jesteśmy wyrzutem sumienia, ale oni sobie jakoś salezjanie z tym radzą. I co jest ważne, to też było waż, ważne zobaczyć. Nie wiem, jak są statystyki, ale mi się wydaje, że wielu z tych ludzi, którzy do mszy świętej w rycie rzymskim przyszło, to nie są z tych, nazwijmy, takich y, tych odpadowych katolików y, posoborowych, czyli co nie chodzili w czasie posoborowym, tylko chodzili często na mszę i z pobożności zobaczyli, jesteśmy przekręcani. Czyli nasza obecność tutaj powinna księdza Bielskiego dopingować do tego, żeby tych wiernych tu jeszcze zgarniać, wszystkich, żeby zaczęli na tą nową mszę chodzić, a jak staną się pobożni w związku z nową mszą, to w którymś momencie, daj Boże, zobaczą, że jesteśmy przekręceni, no i I wtedy się wyniesie, wyniesie z tego miejsca posoborowy stolik, bo już nie będzie potrzebny. I kapłani, no jak ksiądz Bielski tam nas informuje, ja miałem tutaj, mówiłem, kieszonkowego trzysta złotych od księdza Węża dostawałem na miesiąc, no to ksiądz Bielski cieszy się, że dziesięć razy tyle w kieszeń bierze, tak około, bo, bo, bo nie powiedział tam przed sądem wszystkiego, żeby za dużo nie powiedzieć. Jeszcze za rozprawę, tu co mówiłem, że prawdopodobnie pan Skiba mu doradzi, że jest w prawie taka furtka, że tam stracił pożytki z pracy, to może dwie stówy tam plus trochę, plus minus trochę, yy, więc w tym wróci, więc w tym wszystkim też interes finansowy jest, jest zaangażowany, także księdzu Bielskiemu należałoby się szybko, szybko przestawiać do mszy świętej w rycie rzymskim, jeszcze by może i zasługę miał. Bo jeżeli w tym stanie umrze, to jest to stan opłakany, opłakany, opłakany. Ksiądz, który w obecności wiernych kłamie o tych wiernych, o których mówi, że robiliście tutaj jakiś hałas, że trzeba było na was policję wzywać, że policja was wyprowadzała z kościoła, boście zakłócali mszę. O, o, o nich, którzy, że pan mecenas staje, że, że tutaj z, z tytułu naszej, waszej obecności oni nie mieli warunków do kontemplacji, gdzie się tutaj zatrudnia Huczkę, żeby robił to, co robił, studentów, żeby robili to, co robili, to urąga. Oni będą przez Pana Boga za to karani, za każde słowo. Straszliwe. Stawiajmy się za nieszczęśnikami w tym miejscu. Bogu niech będą dzięki. Zapraszam na herbatę, jakieś ciastko, jak macie jeszcze czas, to